Siemano. Katar ustąpił, ale e, jeszcze jest nie halo. Zaraz zjemy śniadanie i lecimy do e, Diving Center. I wam mówię, w pierwszej kolejności dostajecie świeżo wyciśnięty soczek plus ciepłą wodę, z którą możecie sobie zaparzyć herbatę. I zaraz będziemy pokazywali dalszą część śniadania. A drugą częścią jest właśnie taki sobie zestaw owoców jako appetizer z soczkiem. Piotrek dołączył. Piotrkowi jeszcze nie przeszło e, z nosa. Dawid chyba opuszcza jego ciało. I to już ostatnia część śniadaniowa. Dwa pancake'i. Można wybrać sobie miód, dżem albo nutellę. My mamy dżem. No i jajka. Wczoraj było jeszcze do tych jajek ee, dwie grzanki były. Dzisiaj nie ma, no ale nie, nieważne. Smacznego, Piotrek. Pogoda jakaś taka kapryśna się zrobiła na Zanzibarze dzisiaj. No nic, ale pokażę wam właśnie, jak to u nas wygląda. Tam jest nasz hostel, nasz przybytek, jak to mówię. A tu się idzie. I tu generalnie jest wioska. Jakbyście mogli sobie tam zauważyć. Między tymi palmami jakieś domki i tak dalej. I druga sekcja jakby za tymi domkami w drugiej linii jest linia brzegowa. I tam idziemy na linię brzegową i skręcimy w prawo i będziemy szli tak prosto, aż dojdziemy do Pili Pili Diving Center. Na początku znalazłem inną bazę e, nurkową, w której też był jakiś instruktor z Polski, bo jednak wolę po polsku, jeżeli jest taka możliwość. Ale znalazłem później te Pili Pili i teraz mają sto, sto dolarów rabatu, czyli nie pięćset jak wszędzie, tylko mają za czterysta. No idę. Jeśli wiecie, Pili Pili to jest e, taka sieciowa stworzona przez chyba gościa, który się nazywa Wojciech. Ło, naprawdę dużo Polaków. Wszyscy tutaj znają Polaków, nawet są reklamy po polsku. Wielkie banery. O, tutaj lokalni są, a tam jeszcze z tyłu idą yy, Masajowie. Masajowie, którzy grają w piłkę, sprzedają ziółko, wożą ludzi e, busami. No generalnie też tutaj grubo siedzą w turystyce. O, odjechani tu w okularkach. O, patrzymy ich i wyłączamy. Jo.
Yo, hej. No, Walkmana miał, także jest gitara. To jest główna droga w wiosce. I pójdę główną drogą przez wioskę, a wrócimy sobie plażą. Bo nie wiem teraz, jak wyjść tutaj na plażę, a mam tylko dziesięć minut, żeby dojść do centrum. I lecimy. Bardzo przyjemna wioska. Ludzie generalnie na Zanzibarze są bardzo mili. Z tego, co słyszałem, Zanzibarczycy nie bardzo garną się do roboty, są jak Filipińczycy, także coś im każesz, oni nie robią, także ludzie do pracy ściągają ludzi z Tanzanii kontynentalnej. I tak to wygląda. I są takie informacje. Piotrek spotkał się z Polakiem, który tu mieszka jakiś czas. I generalnie wszędzie, o którejkolwiek godzinie w nocy byście nie wyszli, jest tu bardzo bezpiecznie. Nie tylko na Zanzibarze, ale także w Tanzanii. Oni bardzo szanują turystykę, mają z tego największe dochody, także śmiało. Malawi, Tanzania, ostatnie te dwa kraje są naprawdę petardą, jeżeli chodzi o podróżowanie. Zero stresu, zero jakichkolwiek tam szmerów z tyłu głowy, że coś może się stać, zero alarmów. Sama przyjemność z podróżowania, taka czysta esencja podróży. Na plaży mocny odpływ, ale mam dla was informację. Myślałem, że zaczniemy kurs w środę. Dogadałem się z panem instruktorem, że zaczniemy jutro. Trochę teorii, basen. W środę pojutrze e, będziemy robili dwa nurkowania w oceanie. I trzeci dzień też będą dwa nurkowania w oceanie. Także e, czuję się lepiej. Nie ma tego kataru. Dzisiaj jeszcze się e, pokuruję, także jutro trochę basenu i teorii można zrobić. I także do tych lekcji e, w, w oceanie będę gotowy, na pewno zdrowy. Zaraz idę e, jakieś dane do przelewu podać. Czy swoje dane i dostanę dane do przelewu, robię przelew, wklepię to i robimy. Eee, no nie ma słońca, więc nie można podziwiać tu uroków e, wody. Też jest mocny odpływ. No ale liczy się to, co się liczy. Dzisiaj nawet rozmawiałem z Piotrem i mówiłem mu, no na dobrą sprawę lepszy klimat panował w Nkhata Bay w Malawi. Dlatego, że no było zielono, było fajne mieszkanko, była woda, był pomost, było wszystko. Woda też była, kurczę, taka jak z oceanu, no, turkusowa.
Eee, tu jest wszędzie daleko. No niestety. No i tu jest dużo ludzi, tak? Tu cię każdy zagaduje, jesteś turystą, wiadomo, też dużo turystów. A tam był spokój, cisza. Wydaje mi się, że do warunki do pisania książki dla Piotrka najlepsze były właśnie tam. Ale chęć przyjechania tutaj też ma swoje plusy, bo jesteśmy blisko Kilimandżaro i robimy kurs nurkowy. Sorry, ale dzisiaj, że tak mrużę oczy, ale strasznie mi, strasznie mi tutaj niedobrze na oczach. Słońca nie ma, ale jakoś jaskrzy mi. Pogoda się zepsuła. Pogoda się zepsuła. O kurde, Piotrek, karty zapomniałem. Ale to nic. Także wyjazd do stąd tam troszeczkę pod znakiem zapytania. Piotrek dostał paczkę. W tej paczce była skakanka. Co mnie bardzo ucieszyło, że nauczy się skakać. Dzięki, Piotruś. To jest Piotrek. Piotrek teraz pisze książkę, jest chory. A. Nie takie proste ze skakanie. Ja zademonstruję zaraz. Cholera. Ale to bardzo dobra skakanka. Z Ostrowita. <laughs> To była taka mała próbka demonstracji. Ja to przesilać się, żeby nie było nawrotu kataru. Jak widać, nie dla mnie siedzenie w hostelu, czy tam obiekcie, bo to hotel. E, idziemy, e, spotkamy się z ziomkiem. Generalnie to nie wiem, jak się nazywa, bo na Instagramie ma nick w T i W T. E, podejdziemy pod dom Freddiego Mercury'ego i od razu chciałem zaznaczyć, że się w tym domu Freddie nie urodził, bo już czytałem trochę informacji, zaczerpnąłem. Tak naprawdę urodził się w szpitalu, ale o tym później. Teraz przejdziemy się. Jakieś żarełko bym zjadł. Dobre. Wczoraj tędy szliśmy i też się jarałem takim kurczakiem tandoori. Może spróbuję zajść? Zjemy, spróbujemy i damy recenzję, co? No, to idziemy, chodźcie. Fajnie ta palma wygląda na tle tego bloku. Naprawdę super kobiety tu mają, naprawdę, można było zobaczyć. Oczywiście to tak pół serio, pół żartem. Ja tam do nikogo nic nie mam. Sam y, jakoś nie praktykuję wiary, a też y, nie neguję ludzi i wyznawców. Bardzo mnie dotyka, jeżeli ktoś próbuje y, mi narzucić swoje poglądy czy swoją religię. A tak to wszyscy musimy żyć w zgodzie i nie możemy się dyskryminować z żadnych jakichkolwiek powódek.
Klasa, kurde, pada trochę. Dobrze, że buty y, założyłem tym razem na wyprawę. Kurczak tandoori jeszcze zamknięty był. No trudno. E, przejdę się tutaj w lewo, w prawo, nawet nie wiem, gdzie jestem na mapie. Ale zaciekawiło mnie to miejsce. Najwyżej zjemy na markecie. Też bardzo smaczne żarcie robił tam. Wczoraj jadłem. O, patrzcie, jaki klimat. To miasto jest wpisane w światową listę dziedzictwa UNESCO. Bardzo mi się tu podoba. Lubię taki klimat. Bardzo mnie pociąga, naprawdę. I cyk, na spontanie. Tu w lewo skręciłem, tam skręciłem w prawo i patrzcie, doszedłem do jakiego pięknego miejsca. O, w ogóle cała architektura tego miasta powala na nogi. Powala na kolana. No i nie przypomina Afryki. Na pewno. Cyk. Cyk. Pyk. No dobra, idziemy sobie. Szukamy tego domu. Tu na mapie nie widzicie, się odbija słońce, ale już jesteśmy. Jesteśmy blisko. Macie ochotę na taką yy, pomarańczę? Bardzo dobra. Polecam. No i dobra, gdzieś tutaj to jest tutaj. A, dobra, to jest tutaj. Teraz tutaj zrobili muzeum Frediego. Ale wszyscy sobie tutaj robią zdjęcia i są tacy przewodnicy i ja już się dowiedziałem, że tak naprawdę Freddy, on się tu nie urodził w tym domu, tylko urodził się w szpitalu. Naprawdę. Tak nawet mówią przewodnicy. Ja tam nigdy rockiem nie interesowałem, ani Freddiem, ale zawsze wiedziałem, kto to jest. Eee, I tyle, no co, no, nie będę tutaj historii Freda streszczał. <laughs> Ciekawsze jest to miasto. A kto by chciał? Kto jest fanem, ten zna, więc nie będzie słuchał laika, który mówi mu coś o, o ikonie, prawda? A kto nie wie i by chciał się dowiedzieć, to odsyła do internetu, mamy tutaj ciekawsze rzeczy. Pora byłoby coś znaleźć do jedzenia, nie? O, już mi chcieli gdzieś sprzedać chyba z pięćdziesiąt koszulek. No nic, połazimy sobie trochę w tej, we w te. <laughs> Nie chciałem tego tak.
Idziemy. Piękne miasto, no przyjedziemy tutaj po, po skończonym kursie, przyjadę tutaj na dwie noce to na pewno. I jeszcze wybiorę się na samą północ do Nungwi. Mm.
Go.
Uh, na Polska, Polska. Znalazłem gościa, który sobie coś tam wcinał.
Yeah, we have a lot of Polish people in Zanzibar.
Eee, I know. I zapytałem się go po prostu, skąd kupił takie coś i zaprowadził mnie tam.
Yes, Polish, they are very good people.
Ah, thanks, man.
Friendly, smart, they are nice.
Yeah. Same super relatywy o nas tutaj na Zanzibarze. Wszyscy mają, nawet mają nas za takich, co nie rozrabiamy.
You are in Stone Town. Ali tayari?
No i doprowadził mnie. O, the...
Tayari.
Okej, pani mi nakłada.
Hebu nisikilize mimi.
Super. I za sześć koła, słuchajcie. Sześć, sześć kółek kosztuje takie żarcie.
Ah, na hii kama hii, kama hii.
A, a wcześniej widziałem restaurację, to trzeba płacić za jakieś pierdololo takie małe po dwadzieścia tysięcy ceny się zaczynały.
Eh. Eh, sawa.
piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści. A tu mamy prawdziwe Suahili food. Gościu jest pi-, e, kapitanem.
Yes, Captain George.
Kapitan George. I jeździ na wyspę Prison Island. Ja się tam będę wybierał niedługo.
That's the one there is a prison island, and my boat is here, Fisi.
Hmm? Tak.
You see Fisi?
Okej. Okej.
That's our boat where we take people to
What is the pro-, how much is for uh...
twenty-five dollars. Go and coming back.
Okay. But is entrance free? The Prison Island?
It's four dollars only.
Okay.
Interest fee, four dollars from the government.
Okay.
Not it's the same company.
Okay. Yeah. Jemy sobie z George'em dobre jedzenie. I dwadzieścia pięć dolarów to jest za to, za jedną łódkę, nie za jedną osobę. Także jak zbierze się parę osób, to George nas zabierze za dwadzieścia pięć.
They are Polish, I think.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Hi.
<laughs>
Cześć.
Yeah.
Tutaj można znaleźć George'a. Powiedział, że jak tam nie będzie go przy łódkach, żeby szukać go tutaj. No i zobaczymy. Tutaj sobie chłopaki naprawiają chyba łódki. I ogólnie wszyscy kapitanowie tych małych łódeczek, co zabierają ludzi, to tutaj sobie urzędują w tej okolicy. Wystarczy tu przyjść i zapytać się o George'a. No i gitara.
You see?
Okay, I can see.
That's the one. All the captain, all the people we take is snorkeling to Prison Island.
Okay, I can find. Hmm.
And this one is a Livingstone Bar restaurant, but right now they make renovated it.
No, we, we, we just street food and yeah, no restaurants.
Yes. That's true.
<laughs> dwadzieścia, dwadzieścia pięć dolków
That's
Tak trochę sporo, ale jakby się zebrało ekipę, to już ta cena jest całkiem fajna. Zobaczymy oczywiście. Bardzo miły George. <laughs> Eee, zobaczymy, co Piotrek na to powie. A tutaj mam to jedzenie, które mnie zaprosił, znaczy pokazał mi. No fasolka, sosik, ryż, jakieś tam warzywa z beefem. Bardzo dobre. Na pewno jeszcze bym się e, czymś uraczył, ale jeszcze nie rozłożyli tutaj nocnego marketu. A w tym miejscu jest właśnie nocny market. Zjadłem sobie jakieś dobre rzeczy, wypiłbym sobie trzciny cukrowej. Teraz biorę resta i czekam na odpowiedź od w tej we w te. Spotkałem się z kolegą i pochodziliśmy sobie, pogadaliśmy, bardzo sympatyczny człowiek. Będziemy się jeszcze widzieć i będziemy rozmawiali o pracy e, stewarda. Słuchajcie, ale ka- odcinek zostanie wyemitowany dopiero jak będę na Kilimandżaro. Kilimandżaro. A teraz wracam do domu. Zajdziemy jeszcze do Padzie, coś zjeść. Jestem w tuk-tuku. No i tak minął mi dzisiejszy dzień. Byłem trochę chory, ale już wyzdrowiałem. Wszystko elegancko. Jestem już w padzie. Rozpadało się niesamowicie. No, także widzicie, pogoda nie dopisuje. Oczywiście przyjechałem trochę imbiru z limonką i trzciną sobie zaaplikować do organizmu. No i coś zjeść. Mam nadzieję, bo normalnie czuję się dobrze, tylko nie wiem jak trochę katar mam. Mam nadzieję, że do jutra przejdzie, że przez tą pogodę mi się nie pogorszy.